W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy bracia i siostry, nie ulega wątpliwości i tak też obserwuje wielu z nas, że żyjemy w świecie przesyconym reklamami, logowaniem produktu. Żyjemy w świecie, gdzie praktycznie każda powierzchnia może być wykorzystana jako powierzchnia reklamowa. Każdy, każdy moment, każdy czas może być użyty jako reklama. Oczywiście nie chcę, kochani, żebyście tutaj gorszyli się tym, że używam tego przykładu reklam, logowania produktu, naznaczania, zostawiania jakiegoś loga, ponieważ oczywiście to jest bardzo świeckie. To jest bardzo świeckie, a wręcz nawet związane często z jakąś pazernością, z materializmem, ponieważ widzimy, że ten świat kręci się wokół pieniądza i wokół materialnego zysku. Tak po prostu jest. Ale zauważmy, bracia i siostry, że to ten sposób reklamowania, sposób zostawiania gdzieś jakiegoś śladu, logowania produktu, tak zwane, tak naprawdę leży bardzo głęboko w naszej naturze. Ponieważ my, jako ludzie, my bardzo wielką wagę przywiązujemy do symbolu, że nawet jakiś bardzo prosty znak, kilka pociągnięć pędzlem albo ołówkiem, to już staje się jakieś logo, to już staje się jakiś symbol, jakiś znak. Często jest to właśnie znak firmowy, jakaś marka, za którą kryje się jakiś wielki koncern przysparzający wielkich zysków. Skąd się to bierze? To bierze się z natury człowieka, że my potrafimy przywiązywać do prostych symboli, gestów, prostych przypomnień, bo na tym polega reklama. To jest po prostu przypomnienie się firmie, osobie, konsumentowi, że my z natury swojej przywiązujemy do tego ogromną wagę, bo jesteśmy postaciami, jesteśmy, jesteśmy stworzeniami rozumnymi i potrafimy wiązać pewne rzeczy razem. Otóż zanim jeszcze jakiekolwiek większe firmy powstały, zanim powstał ten cały pomysł na reklamowanie się w taki sposób nowoczesny, jak my to dzisiaj rozumiemy i niestety obserwujemy, zanim to wszystko powstało, to my, chrześcijanie, już wtedy mieliśmy i mamy dalej ten znak rozpoznawczy, jakim jest znak krzyża. I nie chodzi tu o znak krzyża, o krzyż wiszący na ścianie albo wie-, wieńczący wieżę kościoła, ale o gest, o gest krzyża w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Już od dawna mamy ten znak, który no, jest bardzo znaczący, bardzo głęboki. Dlaczego? Ponieważ on nie tylko określa nas, kim jesteśmy, nie tylko mówi o tym, że jesteśmy wyznawcami Boga w Trójcy Jedynego, bo czyniąc na sobie znak krzyża, mówimy w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego, ale ten znak, on ma moc uświęcenia. Wielu świętych mówi o tym właśnie, że w momentach wielkich pokus albo dylematów, albo jakichś wielkich kłopotów czyń znak krzyża. Pobożnie, świadomie, pięknie znak krzyża. Znak krzyża, on ma nam uświadomić też, że zbawienie jest tylko w krzyżu i w Panu Bogu Trójjedynym. W dzisiejszej Ewangelii słyszeliśmy, jak Chrystus mówi: idźcie i udzielajcie chrztu właśnie w to imię, w imię Trójcy Świętej. Co to jest chrzest? Chrzest no to jest ten pierwszy sakrament, dzięki któremu uzyskujemy łaskę uświęcającą. Kto umiera w łasce uświęcającej, ten idzie do nieba. Kto trwa w łasce uświęcającej, ten jest na prostej drodze do nieba. Więc znak Krzyża Świętego to jest przypomnienie chrztu. I robimy to za każdym razem, jak przychodzimy do kościoła, bo tam są kropielnice z wodą święconą i jak gdyby przypominamy sobie, odnawiamy chrzest, czynimy znak krzyża wodą święconą. Ten gest, on, on sprawia, że nieustannie przypominamy sobie naszą godność, godność dzieci Bożych, że w tym krzyżu, w tym znaku jest nasze zbawienie. Ale jest coś jeszcze, coś o wiele bardziej ważnego dla nas, którzy jesteśmy no, katolikami, jesteśmy tu w Kościele. Często robi, robimy znak krzyża. Otóż w przestrzeni medialnej, często w filmach różnego rodzaju, żeby uniknąć takiego płatnego logowania produktu, stosuje się jak takie fikcyjne znaki towarowe.
Czyli jakieś logo jakiejś firmy, która nie istnieje. To jest wtedy znak pusty, za nim nic nie ma, ale na przykład w jakimś filmie czy serialu jest potrzebne, żeby tam była jakaś firma, czymś się zajmowała, ale jej nie ma, ona nie istnieje. Zastanaw- zastanówmy się, kochani, czy my świadomie robimy znak krzyża. Czy czyniąc znak krzyża, nie czynimy tak naprawdę znaku pustego, bo robimy to bezmyślnie, bo robimy to byle jak, bo robimy to bez namysłu. A znak krzyża, popatrzcie, on zaczyna często każdą naszą modlitwę, nie? Skarżymy się często na samych siebie, że no jakoś nam ta modlitwa nie wychodzi. Nie potrafię się skupić na modlitwie. A jak ty zaczynasz modlitwę? Jak ty robisz znak krzyża, rozpoczynając modlitwę? Odmawiając brewiarz, każdy psalm kończy się też doksologią, czyli oddaniem czci Trójcy Świętej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. To są proste elementy, symbole, takie krótkie, proste gesty i słowa, ale od nich bardzo dużo zależy. Więc to, jakie postanowienie możemy mieć na dzień dzisiejszy, w niedzielę Trójcy Świętej, to od dzisiaj, od dzisiaj. Nawet jeżeli mało się modlisz, pa, może się wcale nie modlisz, ale od dzisiaj rób świadomie, pięknie, głęboko znak krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Bóg zapłać, że jesteś z nami. Jeśli chcesz wesprzeć nasz kanał, aby docierał do większej liczby osób, zasubskrybuj proszę i daj łapkę w górę. Zachęcam także do aktywnego komentowania. Postaramy się odpowiedzieć na każdy komentarz.